W tym czasie w Pińsku odbywało się akurat posiedzenie trybunału, na które zjechała szlachta z Litwy. Uczestnicy tego spotkania dowiedzieli się o łaskach, których udzielił Bóg Wiśniowieckiemu za wstawiennictwem jezuickiego męczennika i zaczęli tłumnie odwiedzać jego grób. Niektórzy z nich także dostąpili łask, które uznali za cudowne. Na przykład żona hetmana wielkiego litewskiego Ludwika Pocieja wyzdrowiała z poważnej choroby i zostawiła jako wotum cenny złoty pierścień wysadzany diamentami. Kiedy skończyły się obrady trybunału, posłowie rozwieźli po całych kresach wiadomość o niezwykłych zdarzeniach przy grobie Boboli. W pewnym momencie Andrzej był tak znany na wschodzie Rzeczypospolitej, że jeśli do jakiejś miejscowości przyjechał jezuita z Pińska, oczekiwano od niego obrazków Boboli, a jeśli ich akurat nie miał, spotykał się z niechęcią.